Czołem, szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj temat trudny. Przebaczenie kontra gniew. Któż z nas nie miał powodów do tego, żeby przeprosić kogoś za jakąś krzywdę? A któż z nas nie miał w życiu powodów do tego, żeby przebaczyć drugiej osobie, która nas skrzywdziła? Jest to niezwykle trudne. Trzeba naprawdę wiele samozaparcia, trzeba też wiele modlitwy, wiele pracy nad sobą, żeby być w stanie poprosić o przebaczenie, ale również też przebaczyć. Pamiętam historię młodej dziewczyny, która przyszła do mnie 5 lat temu i poprosiła o wsparcie. Powiedziała: proszę księdza, nie radzę sobie z relacją do mojego ojca. Nienawidzę go. Jest we mnie ogromny gniew. Jest we mnie wręcz wściekłość. Ojciec bardzo skrzywdził mnie, moją mamę, moje rodzeństwo. Jest alkoholikiem. Pod wpływem alkoholu robił nam ogromną krzywdę. Nie jestem w stanie mu przebaczyć. Zapytałem, czy jesteś w stanie się za niego pomodlić? Ona mówi, będzie to bardzo trudne. Chyba na razie nie jestem na to gotowa. To mam drugie pytanie. Czy jesteś gotowa, żeby pomodlić się za siebie samą, o to, żeby Pan Bóg dał ci siłę do tego, żeby się w Jego intencji pomodlić? Jeszcze nie mówiliśmy tutaj nawet o przebaczeniu, o modlitwie w Jego intencji. I faktycznie po pewnym czasie przyszła do mnie, bo się spotykaliśmy co jakiś czas, żeby ten temat przepracować, żeby poprowadzić ten temat do końca. Zapytałem, czy już jest w stanie się pomodlić za tatę. Ona powiedziała, wie ksiądz co? No właśnie wczoraj zrobiłam to pierwszy raz. Pomodliłem się w jego intencji. Ja pytam, i co? I czuję się lepiej. Było to trudne, wymagało to ode mnie wiele, ale poprzez modlitwę za siebie przed Panem Bogiem, prosiłam Go bardzo długo, dostałam taką siłę i pomodliłam się za Niego. I po pewnym czasie przyszła znowu i mówi, proszę księdza, udało się. Właśnie wróciłam z domu, spotkałam się z tatą, powiedziałam mu wszystko, co myślę. Powiedziałam, jak bardzo go nienawidziłam, jak bardzo bolesne było dla mnie to, co zrobił mi, mamie i rodzeństwu.
Wtedy zobaczyłam jego łzy, które spływały po policzku. I te łzy spowodowały, że również ja zaczęłam płakać. Pierwszy raz zapłakałam nad tatą i nad jego też chorobą alkoholową, nad tym, że faktycznie pewne jego zachowania były wywołane właśnie tym nałogiem. Ta rozmowa trwała długo, ale na koniec przytuliliśmy się do siebie nawzajem. On powiedział: córeczko, przepraszam, a ja powiedziałam: przebaczam ci, tato. Przykład, który warto sobie wziąć do serca i warto go przepracować również w swoim życiu. Myślę, że każdy z nas doświadcza takiego problemu nieumiejętnego przepracowania w sobie nienawiści wobec drugiego człowieka, który nas krzywdził. Że każdy z nas doświadcza tej nieumiejętności przebaczenia drugiej osobie. A co robi Pan Jezus? Jezus z krzyża przebacza wszystkim. Przebacza mi i Tobie, przebacza nasze grzechy, przebacza nasze niewierności, przebacza to, że Go skrzywdziliśmy brakiem czasu, brakiem modlitwy, ale także skrzywdziliśmy Go w drugim człowieku, któremu zadaliśmy cios. I dlatego tak bardzo ważne jest to, żebyśmy znaleźli w sobie siłę na modlitwę w tej intencji, abym umiał przebaczyć, ale także żebym umiał poprosić o przebaczenie. To uwalnia, to daje poczucie autentycznej wolności i siły do tego, żeby jeszcze bardziej przepracować siebie, stać się lepszym człowiekiem. Ale też pomocą w tej lekcji przebaczania jest skorzystanie z przebaczenia Pana Boga. Często powtarzamy, nie, przebaczenie Pana Boga, przecież znowu te same grzechy, znowu do konfesjonału pójdę, znowu będę się spowiadał, znowu powiem to samo i znowu ksiądz to samo mi pewnie powie. Nic nowego, nie ma to sensu. Znowu to samo i pewnie znowu wrócę do tych grzechów. To jest podszept złego ducha. Jeśli tylko masz w sobie chociaż wiarę wielkości ziarnka gorczycy, idź i poproś Boga o przebaczenie. I poproś Boga, żeby przebaczył ci grzechy, słabości, zniewolenia. Padnij tak po prostu przed Nim na kolana i powiedz: tato, ratuj, tato, potrzebuję Ciebie. On naprawdę ma do ciebie ogromną moc, moc miłości. On naprawdę chce ciebie przygarnąć takim, jakim jesteś, taką, jaką jesteś. Nie odbieraj sobie tej szansy przylgnięcia do Boga na nowo. Nie odbieraj sobie tej szansy skorzystania z tego Bożego przebaczenia, bo wtedy, kiedy doświadczysz tego Bożego przebaczenia, to łatwiej będzie przebaczyć też i drugiemu człowiekowi. Niech zatem zwycięża przebaczenie, a nie gniew. Bo za każdym razem, kiedy nie potrafimy przebaczyć sobie nawzajem, to zapętlamy się w spirali nienawiści, gniewu, złości, a to wpływa na nas destrukcyjnie. Te spirale nienawiści, złości, gniewu na drugą osobę może przerwać tylko nasze dążenie do przebaczenia. Zmienia to nie tylko nasze życie, ludzi, którzy przebaczają, którzy otrzymują pokój w sercu, ale również życie drugiego człowieka, który tego przebaczenia doświadcza z naszej strony. Więc warto to naprawdę zawalczyć. Pokazuje to przykład pewnego mężczyzny ze Stanów Zjednoczonych, Gary'ego Ridgwaya, który został skazany za zabójstwo 48 kobiet i podczas rozprawy sądowej wszyscy mówili mu o tym, jak go bardzo nienawidzą, jak bardzo ich skrzywdził. Wypowiadały się bliskie osoby tych 48 zamordowanych z zimną krwią kobiet, a on siedział na sali sądowej z kamienną twarzą. Ale w pewnym momencie głos zabrał ojciec jednej z ofiar i powiedział tak: są tu ludzie, którzy Pana nienawidzą. Ja nie jestem jednym z nich. Sprawił Pan, że trudno sprostać mi temu, w co wierzę, temu, co Bóg każe nam czynić, czyli przebaczać. Ale przebaczam Panu. Na koniec proponuję Ci wyzwanie. Pomódl się za osobę, której nie potrafisz jeszcze przebaczyć.